Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na przepyszny deser, mianowicie szybkie, idealne ciasto. Chodzi o tę roladę oczywiście. Widzieliście przed chwilą na samym początku filmu, jak ona wygląda. Z każdej strony jest naprawdę przepyszna, pulchniutka, szybka w wykonaniu, same zalety. Ciasto rozpływa się w ustach, tak więc polecam Wam ją sobie przygotować. Na pewno będziecie zachwyceni. Jeżeli przepis Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, jakie ciasta jeszcze byście chcieli, żebym dla Was przygotował. Na samym początku jeszcze zachęcam Was do odwiedzenia mnie na Facebooku oraz Instagramie. Nazwy wyświetlają Wam się tutaj poniżej. Linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Jak przyrządzicie sobie taką roladę, wstawcie zdjęcie na Instagrama bądź na Facebooka, oznaczcie mnie, chętnie Was odwiedzę i zobaczę, jak to u Was wyszło, jak to wyglądało. Tymczasem już nie przedłużam, zabierajmy się do pracy. Przepis rozpoczynamy, moi drodzy, od oddzielenia żółtek od białek z pięciu jajek. Oczywiście jajka umyte, wyszorowane. Rozbijamy, wąchamy, czy aby na pewno nie są zepsute. Do większej miski proponuję Wam wrzucać białka, a do mniejszej żółtka. Do białek trafia szczypta soli, żeby lepiej się ubijały. I teraz, moi drodzy, białka musimy ubić sobie na bardzo sztywną masę. Białka, moi drodzy, są już ubite i teraz partiami będziemy dodawali sobie cukier, cukier kryształ, zwykły, najzwyklejszy, w ilości stu dwudziestu pięciu gramów, porcjami oczywiście małymi, tak żeby dokładnie rozprowadzić i rozpuścić ten cukier w białkach. Potrwa to około pięciu minut wszystko. Białka są już solidnie ubite wraz z cukrem, no i teraz wrzucamy sobie po jednym żółtku do środka i wszystko dokładnie sobie mieszamy raz jeszcze mikserem. No i teraz, moi drodzy, do tych przepięknie ubitych jajek wraz z cukrem musi trafić mąka, mianowicie mąka tortowa typ czterysta pięćdziesiąt. Jest ona przesiana wraz z połową łyżeczki proszku do pieczenia. Wszystko sobie to wsypujemy do środka i wszystko sobie teraz musimy raz jeszcze, ale już na mniejszych obrotach rozmieszać, tak aby nie było żadnych grudek. Masa musi być jednolita, tak więc mieszamy.
Masa biszkoptowa jest już zrobiona, wręcz idealnie. Spójrzcie, jaka jest gęsta. Właśnie o taką konsystencję nam chodzi. Takie coś musimy uzyskać. Jest naprawdę puszysta jednocześnie oraz kremowa. Jak widzicie, pod spodem znajduje się już tutaj blaszka uszykowana, pokryta papierem do pieczenia. I teraz takie ciasto musimy sobie wylać i równomiernie rozprowadzić na całą blachę. Masa rozprowadzona i teraz ciasto musi trafić do piekarnika rozgrzanego do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza na około jedenaście dwanaście minut z zegarkiem w ręku. Grzanie u mnie będzie tylko dołem, jeżeli chcecie zrobić sobie z górą, wtedy czas, wtedy czas skrócicie sobie do około dziewięciu do dziesięciu minut. Musicie sobie to wszystko kontrolować. Ten blat jest naprawdę cienki, po upieczeniu będzie on miał około jednego centymetra, tak więc naprawdę bardzo szybko on się zrobi. W trakcie, kiedy biszkopt będzie się nam piekł, my zabierzmy się za śmietanę. Do ubicia śmietany będziemy potrzebowali piętnaście gramów żelatyny, którą to za chwilę zalejemy zimną wodą w ilości czterdziestu mililitrów. Ona musi sobie napęcznieć i po napęcznieniu około po minucie wrzucamy ją sobie do mikrofalówki na trzydzieści sekund, rozpuszczamy i będziemy wlewali do już lekko ubitej śmietany. Do misy miksera wlewam sześćset pięćdziesiąt mililitrów śmietany, śmietana trzydziestka, może być też, moi drodzy, śmietana kremówka, czyli trzydzieści sześć procent. Oczywiście śmietana musi być bardzo dobrze schłodzona, najlepiej świeżo co wyciągnięta z lodówki. No i teraz śmietanę ubijamy, aż zrobi się już dosyć gęsta. Następnie będziemy osładzali ją sobie cukrem pudrem. Śmietanę mamy wstępnie ubitą, teraz wrzucamy jedną szklankę cukru pudru, ponownie ubijamy około minutki, może nie całą, i będziemy wrzucali za chwilę rozpuszczoną żelatynę. Blat jest już upieczony, do tego mamy przed chwilą ubitą i schłodzoną śmietanę, jest naprawdę gęsta. Zobaczcie, właśnie taką konsystencję chodzi, żelatyna fajnie zaczyna ściągać. Przygotowałem sobie tutaj taką nakropkę, którą to właśnie nakropię sobie cały biszkopt, żeby on był bardziej wilgotny i wciągał wilgoć przede wszystkim z tego, co znajduje się tutaj w kubku, a nie ze śmietany, co powodowałoby takie przesuszenie i, i niefajną konsystencję. Mam tutaj cukier razem z wodą oraz sokiem z cytryny. Możecie też dodać sobie ulubionego na przykład jakiegoś alkoholu, czy, czy jakieś wódki, nalewki. Bardzo fajnie też tutaj będzie się to wszystko komponować. I teraz taką mieszaniną muszę sobie to wszystko nasączyć.
Oczywiście proporcje robicie sobie wedle uznania, według waszego smaku. Ja mam tutaj na taki kubek dosyć spory, chyba tutaj jest trzysta mililitrów pojemności, to na taki kubek mam dwieście mililitrów wody, jedną łyżkę solidną taką cukru kryształu oraz pół wyciśniętej cytryny. Tak więc tylko to tutaj się znajduje. Nakrapiam dosyć obficie całą roladę. Myślę, że tyle już wystarczy. I teraz musimy wyłożyć śmietanę. Jeszcze delikatnie wszystko rozmieszam, żeby lepiej się nam układało. Zostawiam sobie tylko około dwóch, trzech łyżek na wykończenie. Tak więc cała pozostała część trafia na biszkopt i wyrównuję. Ja robię to przy pomocy noża cukierniczego i staram się jak najlepiej rozprowadzić całą masę. Teraz przychodzi kolej na ułożenie nadzienia, a w zasadzie samego środka tej rolady, mianowicie dżemu. Ja mam tutaj zwykły taki dżem z czarnych porzeczek w Biedronce. Mają nawet dosyć dobry z Rapsodii. Nie jest on ani za słodki, ani jakiś bardzo mocno chemiczny, o dziwo. Tak więc z takich kupnych i w miarę tanich polecam Wam tego, no ale oczywiście jeżeli macie swoje jakieś wyroby, lepiej zawsze jest ich użyć. Ja jeszcze polecam do takich rolad używać dżemu z wiśni, w zasadzie wszystkich dżemów takich kwaskowatych, z kwaśnych, z kwaśnych owoców, które przełamią słodycz śmietany, bo jeżeli wszystko byłoby takie słodkie, no to byłoby mdłe, niedobre. Tak więc zawsze warto czymś jest przełamać sobie te smaki. I teraz nie przychodzi nam nic innego, jak to wszystko sobie zawinąć. Pomagamy sobie oczywiście tym papierem, który mamy pod spodem. Przewijamy, dociskając jednocześnie i robimy tak, jak ja Wam teraz pokazuję. Przekręcamy, dociskamy, możemy sobie jeszcze tak to trochę tutaj przygnieść. Podciągamy do siebie i dociskając do spodu zawijamy. Rolada zawinięta. Upychamy jeszcze tutaj w boki troszkę śmietany, bo zawsze zostaną Wam tu takie dziury, które musimy sobie zatkać. No i teraz na samą górę również śmietanę, którą sobie zostawiliśmy, musimy wyłożyć. Nie musi być jej tutaj nie wiadomo jak grubo, ponieważ jeszcze będę robił posypkę z orzechów. Tak więc chodzi tutaj tylko o to, żeby ta posypka nam się przylepiła.
Roladę już całą posmarowałem z każdej strony dokładnie śmietaną. No i teraz, tak jak mówiłem, przychodzi kolej na posypkę. W misie malaksera zmieliłem sobie orzeszki, orzeszki ziemne, dosłownie kilka obrotów. Mają być to takie jakby posiekane. Orzechy są oczywiście niesolone. No i sobie teraz musimy to wszystko obsypać. Proponuję wyłożyć po trochę orzechów z każdej strony, z prawej i z lewej. Wygodniej nam się będzie układało. Ja to robię przy pomocy takiej packi cukierniczej i oblepiam. Dosyć sporo ma tych orzechów być naprawdę obficie, nie żałujemy. No i spójrzcie, moi drodzy, tak oto prezentuje się nasza rolada. Jest obficie posypana orzechami ziemnymi, jest naprawdę przepyszna, uwielbiam ją robić. Przygotowanie zajmuje dosłownie czterdzieści minut, jak się dobrze sprężycie, na pewno jesteście w stanie się z tym wszystkim wyrobić i jeszcze zdążycie pozmywać. Tak więc jest to szybki i wspaniały przepis na przepyszny deser. Ja już sobie przełożyłem ją na deskę, żeby pokazać Wam w przekroju za chwilkę, jak ona wygląda. Jednak Wy po zrobieniu sobie takiej rolady włóżcie ją chociażby na pół godzinki do godzinki do lodówki, żeby ona się wystudziła, żeby ściągnęła i wtedy będzie naprawdę przepyszna. No mnie jednak czas goni, dlatego pokazuję Wam, jak ona teraz już wygląda. Odkroję tutaj ten początek. Jest jeszcze naprawdę delikatna. Ochłodzoną bardzo dobrze będzie Wam się kroiło. Zobaczcie jednak, jak wygląda pierwszy plaster. Ta, można powiedzieć, dupka z samego początku. Piękna, widać tutaj i biszkopt, i wspaniałe nadzienie ze śmietany oraz z dżemu. Ja odłożę sobie ten plasterek już tutaj na talerz i pokażę Wam za chwilę, jak wygląda rolada po ukrojeniu drugiego plasterka. Spójrzcie, moi drodzy, jest to wspaniały widok, przepyszny, ślinka mi już leci, uwielbiam to ciasto. Wam polecam również e, zrobić taką roladkę, na pewno dacie radę, nie ma tutaj wielkiej filozofii, jedynie skupcie się na paru tych szczegółach związanych z biszkoptem, z formowaniem całej rolady, a wyjdzie na Wam coś naprawdę niebywale przepysznego. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda z tej strony. Zobaczcie, tak wygląda cała roladka w przekroju. Piękna, długa i niesamowicie już ona teraz pachnie. Tak wygląda na talerzu. Ja, moi drodzy, zabieram się za jedzenie. Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli Wam się podobał ten przepis, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.